Projektant tej fontanny naprawdę miał dużą wyobraźnię.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jestem i o czym dzisiaj będę opowiadał. Dzisiaj znajduję się w samym centrum, samym sercu naszego miasta, tak, na starym naszym rynku. Z tyłu za mną przecudowna nasza katedra, a z boku, jak widać, przepiękna fontanna Hermana Paukscha, ufundowana przez pana Paukscha. Fontanna jest po prostu nasycona symbolami. Ja to wszystko opowiem, który symbol za co odpowiada. Opowiem również historię naszej fontanny i klątwę, która jest związana z tą fontanną. Będzie ciekawie. Proszę oglądać, na pewno będzie ciekawie. U, mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą, przepraszam bardzo, że będę trzymał ręce w kieszeniach, ale naprawdę mi dmucha po tych rękach. Dzisiaj nie jest zbyt ciepło, nie jest zbyt przyjemnie. Nasza fontanna Paukscha jest przykładem, że nie należy robić czegokolwiek dnia trzynastego. trzynasty jest dniem, który z zasady nie jest zbyt dniem szczęśliwym. trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego było na przykład wprowadzenie stanu wojennego w Polsce. Ci z promu Hewel już trzynastego też mieli pecha. I tak można byłoby tego trzynastego wyliczać dosyć sporo. A co się wydarzyło trzynastego kwietnia roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego? W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym, właśnie pechowego trzynastego, została uroczyście otwarta nasza tutaj odsłonięta nasza fontanna Paukscha. Przepiękna, do dzisiejszego dnia możemy sobie mm, cieszyć oczy jej urodą. Zaraz opowiem, dlaczego taka klątwa.
Ale zanim opowiem o klątwie fontanny Paukscha, najpierw troszeczkę historii. A więc yy, kiedy to w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa Niemcy, wygrywają z Francją wojnę, dostają od Francji kupę, kupę kasy w reparacjach, w złocie, a oprócz tego jeńcy francuscy budują, brukują, budują drogi, brukują ulice. W tym momencie Gorzów nasz, o, ówczesny Landsberg nad Wartą, zaczyna się rozwijać. Ze sennego, niewielkiego miasta robi się miastem przemysłowym, a jednym z głównych przemysłowców tego miasta jest pan Herman, Herman Pauksch, który funduje nam tutaj y, tą fontannę.
On znajduje architekta, takiego rzeźbiarza, który wykonał nam tutaj te rzeźby.
Niestety, facet ten, który <laughs> nam te rzeźby wykonał, ma całkowicie niewymawialne nazwisko. Nawet nie będę próbował przeczytać <laughs> tego nazwiska. Wpiszę tutaj jego imię i nazwisko architekta, który zaprojektował nam tutaj te rzeźby. A ym, pan Pausch miał takie życzenie, żeby każda rzeźba coś sygnalizowała. Najsłynniejszą rzeźbą to jest rzeźba naszej Bamberki, naszej Marii, niesłusznie nazywanej Bamberki. Jest podobna rzeźba w Poznaniu Bamberki, prawdziwej Bamberki, też niesie na kormyśle, bo to się nazywa kormysło, ten drąg na plecach i później na którym wiszą wiadra. Jest taka rzeźba w Poznaniu prawdziwej Bamberki, ale to są Niemcy pochodzący z Baumberga i dlatego tamta jest Bamberką, nasza nie jest Bamberką. Ta rzeźba ma symbolizować taką naszą rzekę Wartę i jej życiodajne wody, które ożywiały i wpływały na historię i na trwałość naszego miasta od samego początku. Tak nasza Bamberka, nasza Maria niesie wodę z Warty. Figury zostały odlane z brązu i to była kolejna klątwa, która to spadła na tą naszą fontannę, gdyż w roku bodajże tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, czyli w środku drugiej wojny światowej, figury zostały skonfiskowane i przetopione na cele wojenne. Tak, Niemcy przetopili te piękne rzeźby, te piękne figury i użyli je jako między innymi pierścieni wiodących do pocisków, których strzelali między innymi do Polaków. Tak skończyły te tutaj nasze figury. Ale po, już w latach dziewięćdziesiątych zapadła decyzja, żeby przywrócić te figury z powrotem i na podstawie zdjęć opracowano całkiem nowe figury, a naszą Bamberkę, naszą Marię trochę mm, poprawiono. Poprawiono jej rysy, zrobili rysy bardziej polskie i zrobili tą kobietę, która niesie te wiadra, trochę mniej barczystą, bardziej urodziwą. Gdyż co dzieli ładne kobiety od brzydkich kobiet? Wszyscy oczywiście wiemy, rzeczą, która dzieli brzydkie kobiety od ładnych kobiet, jest rzeka Odra. No a reszta figur, przecież każda z figur ma coś symbolizować. Tak, chłopiec, który tutaj widzimy z takim kołem zębatym i z takim młotem wielkim w ręku, ma symbolizować gorzowski przemysł. Tak, już właśnie pod koniec dziewiętnastego wieku Gorzów żył przemysłem, żył tym wszystkim. A tutaj jest dziewczynka, która puszcza stateczek. To oczywiście ma symbolizować naszą żeglugę po rzece Warcie, która była masakrycznie kiedyś spławną rzeką. Ruch na rzece był ogromny, a przy nabrzeżach parkowały nam statek przy statku, jest statek przy statku. Ja tu puszczę parę zdjęć, które nam to opiszą. No i tutaj jest kolejne dziecko, które trzyma w ręku wędkę. No to wiadomo, łapie ryby. Tak, kiedyś sporo było ryb w rzece i sporo się ich łapało. Rybołówstwo było częścią, taką nieodłączną częścią naszego miasta. W takim razie co symbolizował żółw? Moim zdaniem artysta, który nam zaprojektował tą fontannę, miał przebłysk jasnowidzenia i żółw po prostu symbolizuje nam prędkość robót drogowych w naszym mieście. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym miasto Landsberg stało się wreszcie polskim Gorzowem, po Niemcach odziedziczyliśmy tylko pusty cokół. Nie było tych pięknych rzeźb i przez jakiś czas ta fontanna stała nam tutaj zupełnie taka goła. Po jakimś czasie nasza artystka tutaj gorzowska zaprojektowała tak zwane przątki i stały tutaj sobie nasze przątki na tym cokole po niemieckim. Ja puszczę zdjęcia, jak te przątki wyglądają. Wyglądały i wyglądają, gdyż cały czas przątki możemy sobie obejrzeć w Parku Róż przy naszej Kłodawce. Puszczę zdjęcia, jak to teraz obecnie wygląda. I już w latach dziewięćdziesiątych postanowiono, że zrobimy z powrotem takie historyczne rzeźby, postacie, odlewy, które nawiązywałyby do fontanny Paukscha i do tych figur, które zostały, tak jak już wspominałem, przetopione na cele wojenne. To się udało, a rodzina pana Hermana Paukscha była na otwarciu, ponownym otwarciu naszej fontanny. No i miała być klątwa i teraz opowiem o klątwie.
Obiecałem klątwę i będzie klątwa. Znajduje się gdzie? Znajduje się na terenie naszej przepięknej yy, fontanny Paukscha. Proszę zobaczyć, jakie marmury. Nie wiem, czy to marmury, ale w każdym razie wysokiej jakości tutaj kamienie się znajdują. Gdzie jest ta klątwa? Gdzie jest to przekleństwo, które jest w tytule? Otóż tutaj znajdowały się przepiękne szalety. Kto wie, czy to nie był jeden, jedyny szalet w mieście kiedyś. Musiałbym na to, to sprawdzić. W każdym razie jeszcze w latach dwudziestych ubiegłego wieku powstał pomysł, aby pod fontanną wybudować szalet. Wybudowano to przed wojną właśnie za Niemca szalet i już za Niemca były z tym wszystkim kłopoty, gdyż szalet zaczął przeciekać. Tak, oni to uszczelniali, oni z tym walczyli. Ten szalet był zamykany, remontowany, uszczelniany, jakoś robiony.
I dalej to się nie sprawdzało. Podobnie było teraz. Wymieniono nam całą fasadę, zmieniono nam kamienie, cały, cały cokół tej fontanny i wybudowano szalety pod spodem. I co? I zaczęły przeciekać. To jest główna klątwa yy, fontanny Paukscha. Czyżby nie dało rady pokonać tego fatum? Pamiętajmy, otworzone trzynastego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Tak jak wspominałem, szalety sprawiały kłopot Niemcom jeszcze przed wojną i w czasie wojny i sprawiały kłopot po wojnie u nas. Ja dosyć często, będąc dzieckiem, a później podrostkiem, również korzystałem z tych szaletów i pamiętam te pisuary. To nie były pisuary, to była tak zwana ściana płaczu, ale nie była to zwykła blacha, yy, tylko marmury. Naprawdę sikało się tam na takie marmury. Tam były takie mm, wykonane naprawdę z doskonałej jakości wykończenia. Takie były. To było ten jeszcze taki czuć, ten przedwojenny sznyt. I niestety fontanny nie można było uruchamiać, bo jak się tylko uruchomiło fontannę, to od razu to wszystko przeciekało i już w latach dziewięćdziesiątych zapadła decyzja, żeby to wszystko rozer-, rozebrać, postawić nową fontannę nieprzeciekającą, postawić nowe kamienie, nowy cokół i tak dalej. No i oczywiście pomysły były piękne. Ten cokół, na której stoją te wszystkie nasze figury, miał być wykonany z granitu, czy tam z jakiegoś takiego pięknego kamienia, który miał być całkowicie nieprzepuszczalny przez wodę. A przy okazji jego faktura i kolor miał być bardzo, ale to bardzo zbliżony do oryginału. Oczywiście wywołało to burzę w mieście, pewni ludzie zaprotestowali, chcieli piaskowiec, bo tak tu oryginalnie to jest teraz wykonane z piaskowca, bo Niemcy zrobili z piaskowca, to my też musimy zrobić z piaskowca. Pomimo tego, że miasto wpłaciło już pewną kwotę na wykonanie tego cokołu, po protestach, bo tutaj były protesty, jakaś babka przebrała się za tą właśnie bamberkę i z tymi kormysłami tutaj stała, to po pewnych protestach miasto się wycofało, bo zapłaciło jakąś karę umowną i zakupiono tutaj ten cokół z piaskowca i powtórzyła się historia tak jak za Niemca. Pomimo tego, że znalazł się jakiś cudowny cudotwórca, który powiedział, że zastosuje tak niesamowite impregnaty, które w życiu nie przepuszczą nawet przez piaskowiec żadnej nawet kropelki wody, to był tylko czarodziej, bo okazało się, że fontanna szybciuteńko zaczęła nam przeciekać. Uruchomione Szalety miejskie nie były, nie trwały tutaj zbyt długo. Ja wyobraźcie sobie, proszę Państwa, że ani razu sobie z nich nie skorzystałem. Nie mam pojęcia, musiałbym popatrzeć, jak długo te szalety drugiej generacji, że tak powiem, były w użyciu, ale naprawdę krótko. Zamknięto tam teraz, gdzie byłem, tam na dole, tam mieści się tylko urządzenia techniczne fontanny i to wszystko szalety są nie do użycia, nie ma tam szaletów. Jedyną, no, którą taki naprawdę zysk z tego wszystkiego, że jak kopano tutaj dziury pod tą fontanną, jak wykopano tutaj po środku wielkie wykopaliska, odnaleziono fragmenty naszego ratusza jeszcze średniowiecznego i te fragmenty tego ratusza możemy sobie obejrzeć obecnie w naszym gorzowskim spichlerzu. No i taki jest epilog. Mamy przepiękną fontannę z przepięknymi figurami u góry, a nie mamy pod spodem szaletów miejskich. No coś za coś, ale przynajmniej fontanna nam działa i, i ożywia nam wizualnie ten nasz stary rynek. A dla potomności zostawimy przestrogę. Nie otwierajmy, nie otwierajmy takich rzeczy trzynastego, bo trzynastka to jest liczba przeklęta.
Mam nadzieję, że historia naszej przepięknej fontanny, której mogą nam pozazdrościć inne miasta w całej Polsce, a nawet na świecie, naprawdę jest urodziwa. Wszystkim się spodoba. Zapraszam na tajemnicę Gorzowa, a będzie jeszcze ciekawiej, obiecuję. Mam parę pomysłów, będzie jeszcze ciekawiej.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.